O! Ho, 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 ho!
Widziałem go jak przyjeżdża.
Widziałeś? Zatrzymaliśmy się jeszcze na chwileczkę, bo nie było okazji podsumować całego dnia, bo cholernie wieje, uciekamy już do domu. Okres właśnie mamy taki, że cały czas gonimy za pstrągiem, ale
No, marzec najlepszy czas na pstrąga.
tak. Ale wyskoczyliśmy potajemnie, po cichu na szczupaczki.
Tak.
Także ten filmik będzie opublikowany za dobrych parę tygodni. Planujemy go po świętach Wielkanocy opublikować, bo cały czas jeszcze się skupiamy na pstrągach. Podsumowując krótko, wypad. Przepiękne ryby.
Trzy metrówki.
Trzy metrówki. Te mniejsze możemy sobie powiedzieć, ile miały, nie? Nie zda- dużych nie zdradzamy, co?
O, dziewięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt.
Nie. dziewięćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt pięć, najmniejsze dwie ryby to były właśnie te.
Kilka wyjść było, tak samo fajne wyjścia było widać szczupaki, jak za pnętą szły.
Tak i jeszcze... Tak, bardzo fajnie i jeszcze jeden mały pstrążek był.
Tak.
Także tak jak wspomniałem, ten filmik będzie opublikowany za parę tygodni. Ale zanim zobaczycie pełną relację z tego fajnego wypadu, z racji tego, że niebawem już będą święta wielkanocne, to tydzień przed Wielkanocą zrobimy krótki szorcik właśnie z tego wypadu. I z tego miejsca też zapraszamy Was na konkurs.
Tak, krótki konkursik.
Tak. Do wygrania są
Co będzie? Woblerki od sieka.
cztery woblerki od Sieka. Łukasz, weź pokaż tam, co tam mamy. Weź na zbliżenie, żeby dokładnie można było widzieć.
Woblerek jeden.
To jest drugi.
Banan. Siga. Akurat, no jeszcze teraz nie. Jeszcze dwa miesiące i będzie okres na bolenia, tak więc killer boleniowy.
I ostatni wobek, czwarty.
I to jest chyba okoń, o ile się nie mylę. Okonek.
Też dobry wobler do trollingu. Sprawdza się u nas na okonie. Na łososie też bardzo dobry.
Tak.
A więc takie będą cztery wobki do wygrania.
A teraz zaprasza, zapraszamy Was na krótki short właśnie z tego wypadu. Dodam tylko tyle, że padła najcięższa ryba, jakąkolwiek złapałem do tego w życiu, na obecną chwilę. Dodam, że chodzi o szczupaka oczywiście.
Gruba maciora.
Gruba, gruba ryba. Zresztą sami zobaczcie. Nie mogę objąć jednej strony.
Dobra.
Jest petarda. Taki szeroki.
O, teraz
No, ryba uwolniona. Może jeszcze słowo. Przepiękna ryba, centymetrów. Dawno takiej szerokiej ryby na prądzie złapałem. Chyba może nawet najszersza, czy można powiedzieć, co?
chyba ja takiej nie widziałem jeszcze.
Chyba najszersza ryba, jaką do tej pory złapałem. Centymetrów, piękna ryba. Świetna walka, skoki. E, parę odjazdów. Już na ostatnim odjeździe ryba była na jednej kotwicy, także bardzo możliwe, że jeszcze jeden skok albo coś, byśmy rybę stracili, ale udało się. Wjechała do podbieraka. Bardzo zadowolony. Świetny dzień.
I konkurs będzie polegał na tym, żeby trafnie wytypować długość tej ryby.
Tak. Czy pierwsze generalnie co trzeba zrobić? Trzeba być subskrybentem naszego kanału, czyli zapraszam do subskrypcji tych, te osoby, które nie subskrybują naszego kanału. Po drugie, polubcie ten filmik i pod spodem konieczny jest oczywiście na YouTubie komentarz. W komentarzu musi być zaznaczone, Wielkość ryby, czyli chodzi o centymetry. Mogą być pełne centymetry, także albo i
Do milimet-, do milimetrów się nie będziemy rozdrabniać po prostu.
tak, ale połówki centymetra tak będą się liczyły, czyli powiedzmy trzynaście, trzynaście i pół, czternaście, czternaście i pół.
Tak, tylko połówki i pełno.
Jeżeli będzie więcej osób, które trafią ten sam rozmiar, po prostu zrobimy losowanie. Także zapraszamy do wspólnej zabawy, a jak wspomniałem wcześniej, pełną relację z tego fantastycznego dnia zobaczycie po świętach.
Po świętach.
Do zobaczenia, czołem! A to jeszcze raz my, bo zapomnieliśmy w sumie powiedzieć, kiedy będzie rozstrzygnięcie konkursu. A więc rozstrzygnięcie konkursu będzie w poniedziałek, w lany poniedziałek. Powodzenia, do zobaczenia!
Pozdro.